How may I help you, Commander?
Is there anything I should know?
You have unread messages at your private terminal. Operative Taylor would like to see you over in the armory. Anything else, Commander?
No właśnie, Jacob jako ostatni ma dla nas jakąś misję.
That'll be all.
I'll be here if you need anything. Commander, you've received a new message at your private terminal.
Dobra, dobra. Już się nie powtarzaj. Jego misja została nam tutaj na koniec. Też jest fajna, tak jak wszystkie misje lojalnościowe.
Commander, sorry I'm a little unfocused. Personal matter. It won't affect my duties.
Ja decyduję, co jest osobiste.
If it affects my crew, it's my business.
Sir, I don't want to distract from our mission, especially if it turns out to be nothing. But, well, I got pinged by a ghost the other night. Family.
Sygnał od ducha.
I'm listening.
My private log got an update about the Hugo Gernsback, the ship my father served on. It sent an SOS last week, reporting a crash and requesting a rescue. Shepard, that ship went missing 10 years ago. I hadn't talked to my father for 3 years before that. I've buried everything but a body. I'm not convinced it isn't just some automated distress signal ticking over. It's been too long.
Czyli od 13 lat nie miałeś wieści od ojca i nagle się pojawił.
I'd think you'd be more excited that your father might be alive.
He wasn't around enough for me to have bad memories. It's an old, well-healed wound. But if he's actually alive and needs help, I also want to note that it's not normal procedure for distress calls to be routed to the Normandy. This was passed to my personal log through Cerberus filters.
Czyli jakoś tak ktoś ci tę wiadomość podsunął. Ciekawe dlaczego.
Any signs that this was a Cerberus front? Who passed this to you?
I doubt the Illusive Man would let a direct operation stay cold this long. If there's a link, it's probably just about money. Cerberus needs diverse holdings to fund projects like, well, you. And whoever sent this my way covered their tracks. Someone could be fishing for favors, or thought it would get under my skin. Who knows with that bunch.
No dobra. A co robił ten statek?
Tell me about the Hugo Gernsback and what it was doing.
Privately held frigate. I looked over the mission brief when it disappeared. Nothing stood out. Typical research and grab operation. Find an uncharted planet, stake a claim, and establish as large a presence as you can as fast as possible to shut out competitors.
Okej. Czyli taka ekspedycja kolonizacyjna, powiedzmy.
You didn't get along with your father?
He made no apologies, I'll give him that. You make a mistake, you own up to it, even if you keep making it. Whatever problems we had were a lifetime ago. I've had 10 years to get to where I am, and as far as I know, he's still a ghost.
No, nie zostawimy tego na później, bo w sumie już jest później i tak.
I think we can spare the time. Pass the coordinates to Joker.
I appreciate that, Commander. I don't expect more than dusty old bones, but it'll be good to close the record.
Tak, zdecydowana większość misji lojalnościowych dotyczy kogoś z rodziny naszego członka oddziału.
No messages for you, Commander.
O, nie ma, przecież mówiłeś, że jest tyle wiadomości. Kłamczucha kolejna. Tak, będziemy lecieć na planetę, którą nie wiem jak wymówić, ale trudno. Dobra, tu się zaopatrzmy trochę w sondy. Przydałoby się oczywiście jeszcze poskanować trochę planet. Mgławica Rosetta. Pomóż Jacobowi. Tak, na jakiejś obcej planecie będziemy lądować. Gdzie ona jest? A. Aha, ona jest w innym tym systemie. Alpha Draconis, okej. No to jedziemy. Tam jest, a tutaj jeszcze jedna planeta oprócz niej. Mamy tutaj jakieś maleństwo. O, jakaś dziwna nazwa. To pewnie rok odkrycia. 2175 AR2. Ta wciąż pozbawiona oficjalnej nazwy planeta jest wodorowo-helowym gazowym olbrzymem z 21 obiektami wielkości księżyców. Okej. O! Co to za ubogie złoża? Spadaj z tą planetą. Jak najdalej stąd trzeba się oddalić. Tak, i 2176 AEja. <laughs>
I have detected an anomaly.
O, proszę bardzo, tutaj te planety trzeba jeszcze zeskanować ze względu na anomalie. Tak, trzeba znaleźć to miejsce, gdzie będziemy lądować. Ciekawe. <clears throat> Dobra.
Ta nazwana na cześć uczonej Asari odległa planeta była dawniej na liście zabronionych przekaźników masy prowadzących w nieznane rejony kosmosu. Nieliczne dostępne dane pochodzą z odległego przelotu sondy, która wykryła dwie planety krążące wokół białego karła. Twoje własne badania przyniosły dużo ciekawsze wyniki. Planeta znajduje się w umożliwiającej zamieszkanie odległości od gwiazdy. Jest pokryta oceanami ciekłej wody i ma cienką azotowo-tlenową atmosferę odpowiadającą organicznemu życiu roślinnemu. Niewykluczone, że jest to jeszcze jedna niezbadana zielona planeta. Tak, czyli typu Ziemia, na której być może można żyć. Okej, skanujemy. Dobra, najpierw zobaczmy.
MSV Hugo Gernsback. Registration BW461003408 7. Impact and unscheduled suborbital deceleration recorded. General distress. MSV Hugo Gernsback. Registration.
Probe launched.
Tak, Hugo Gernsback się zgłasza.
I have found something.
Nazwa tego statku. Dobra, tu się nic nie zmieniło, ale my jeszcze sobie doskanujemy do końca tę planetę. Ktokolwiek tam jest, niech sobie patrzy, jak zrzucamy sondy.
Probe away.
No bo ktoś tam musi być, skoro się sygnał obudził.
Launching probe.
Fajnie, że trochę pierwiastka zero tu jest. I że jest platyna.
Probe away.
Co jeszcze? A, jeszcze platyna. No i fajnie, fajnie bardzo.
Probe launched.
I pallad.
Probe launched.
Palladu to no troszkę potrzebujemy jeszcze, tak sądzę, że możemy troszkę przygarnąć. No coś nie chce, tak rośnie, ale jakby chciała, nie mogło. O, jest platyna.
Probe launched.
Dobra, zmieniło się na bogate złoża.
Launching probe.
O, już na średnie złoża. Dawaj ten pallad. O, na pallad to nawet EDI nic nie skomentowała. <laughs> EDI ma dosyć palladu. No, niech będzie tak.
Launching probe.
O, ubogie złoża. Ale może jeszcze coś wyciśniemy. No tak średnio. Dobra, lądujemy na tej planecie. Zobaczymy, czy znajdziemy tutaj ojca Jacoba.
No. W sumie ciekawa sprawa i że Jacob w ogóle z jakiegoś dziwnego źródła dostał tę wiadomość. Nie wiadomo od kogo. A tak, Jack jest lojalna, dostanie od nas ubranko teraz. O. W końcu nie będzie marznąć. I kogo na misję Jacoba? Może weźmiemy Kasumi, dawno jej nie było. Proszę bardzo. O! Tobie damy coś na maksa teraz. Tylko czy przyciążenie, czy atak z ukrycia? Atak z ukrycia jest twoim takim znakiem rozpoznawczym, więc dostaniesz go na maksa. Zabójczy albo błyskawiczny atak z ukrycia. A to większe obrażenia daje. A tu co? Skraca czas ładowania mocy, jeśli cel został zabity za jej pomocą. Czyli nie w każdym przypadku się to opłaca. To może weźmy ten zabójczy. Dobra. A, i ty też masz 5 punktów. No i przyciągnięcie jest fajne. Jacob ma właśnie barierę tutaj. No dobra, tam bariera. Przyciągnięcie jest fajne, bo z naszymi mocami się fajnie łączy. Więc jedziemy tutaj już na tę planetę, która jest ładna. O, zdecydowana większość planet jest ładna, na które lądujemy w tej części. Tak. Nawet całkiem ciekawa muzyka, sugerująca jakąś przygodę egzotyczną.
I have run a scan of the ship. I detect no life signs, but there may be useful technology or information still inside.
Okej, czyli wylądowaliśmy przy statku, ale tutaj raczej EDI nie wykrywa znaków życia, no ale skoro to się 10 lat temu rozbiło, to pewnie mogli się wynieść, tak? Stąd. No, fajna planeta, któż by nie chciał się tutaj rozbić. To jest jakaś pseudoplaża. <laughs> Trochę piasku, trochę innych rzeczy. Okej. Albo może to ziemia. No nieważne. Idziemy dalej.
There it is, and mostly intact. They could have survived impact, but it's been years.
No, wielki statek. Naprawdę spory.
Looks like it was stripped after the crash. They'd have tried to get a beacon up as soon as possible.
No, co ciekawe, tutaj już widać, że jest działająca WI, która na nas czeka. Tu jakieś części zamienne sobie pozbieramy.
Repeat, toxology alert. Danger of rapid neural decay. Local flora chemically incompatible with human physiology. Override. Beacon resumed. Pause time 8 years, 237 days, 7 hours.
Ciekawe. Ciekawe dwie informacje. Tutaj jest flora, która...
Repeat, toxology alert.
O!
Danger of rapid neural decay.
Cicho.
Local flora chemically.
Along with us anymore. We've done horrible things to the crew. The conditions they're in, they don't understand what we're doing to them. Distract them for 2 seconds and they forget what you did before the bruises show. It's got to stop. I'm talking to the others as soon as...
Fragment dziennika oficera to był. No a ten WI mówił, że flora tutaj jest jakaś toksyczna i że coś tam zrobiono chyba z rok po katastrofie, ale nie do końca to zrozumiałem, więc więcej się pewnie dowiemy jeszcze, jak z nim pogadamy tam. O. Fajne są planety, na których tak inne planety widać na niebie. Dziennik lekarza.
What was her name? Sarah? Suzanne? My God, I can't remember. I can't remember her face. We need to get out. So I can remember. Can think straight. They have to hurry.
Wygląda na to, że ta lokalna flora powoduje problemy z pamięcią. Chyba że coś innego to miało miejsce. Fragment dziennika załogi.
She always said no. She even threatened to report if I didn't. Stop sending messages. But now she's so innocent. They all are. And that look she gives when she smiles. It's sure easier now. What's the harm? We're stuck here.
Okej. O, hakowanie oczywiście musi być. Jakiś starożytny datapad. Okej. Tak, tutaj może od razu powiem, że jest troszkę raczej błąd poczyniony, że ogólnie technologia tutaj dostępna jest no, aktualna bardziej. Tak, niektóre rzeczy wynaleziono dopiero w przeciągu paru ostatnich lat od tego momentu, co jesteśmy, a tutaj z technologią, którą mieli 10 lat temu, te nowe rzeczy i tak są, więc troszkę słabo to wypada, ale można na to przymknąć oko. Znowu fragment dziennika załogi.
After a crash, you can't expect the luxury of due process, but this isn't a military ship. Just bumping the command line up a notch doesn't work. Captain Fairchild knew this crew. His replacement doesn't command the same level of respect. I'm hoping the man has it in him, but I don't.
Okej. Jakiś automatyczny awans chcieli zrobić. Załogi tutaj. No, mogli trochę chociaż posprzątać jeszcze. Tak to naśmiecili w tym oceanie. Dobra, chodźmy do WI.
Repeat, toxicology alert.
Dobra, dobra, cicho już.
Danger.
From the look of it, this beacon's been here a while. Why would they wait years to signal?
Pause in beacon protocol. 8 years, 237 days, 7 hours. Pause is recorded as record deleted by Acting Captain Ronald Taylor.
That's not right. My father was first officer.
Ronald Taylor was promoted under Emergency Command Protocols. Other flagged issues: unsafe deceleration, local food and neural decay, beacon activation protocols.
Czyli tatuś został awansowany. Dobra, trochę tutaj tematów mamy do omówienia. A może powiedz najpierw o tej żywności.
Local food impairs brain functions? What are the effects?
Impairment of mental function due to chemical imbalance begins within 7 days of ingesting local flora, regardless of decontamination or preparation. Impact on higher cognitive abilities and long-term memory is cumulative, but significant within a standard month. It is not known if neural decay is permanent. Data collection was not completed.
Okej. Niebezpieczne hamowanie.
I assume unsafe deceleration refers to the crash. Give me the details.
Following an unspecified impact and sublight drive failure, the Hugo Gernsback made an unscheduled descent at 465% of theoretical recommended suborbital velocity. The Hugo Gernsback then decelerated at 782% of theoretical recommended approach velocity, sustaining significant damage to investment and crew.
Why are you comparing the crash to theoretical speeds?
The Hugo Gernsback was constructed off-world. It is not rated for suborbital descent, and doing so exceeded operational parameters.
Czyli być może ktoś tutaj popełnił błąd w trakcie jego sterowania. Nie wiem, czy dobrze to rozumiem.
Awaryjne procedury dowodzenia.
Who's in command of this ship? Where are the survivors?
Captain Harris Fairchild reported killed following unscheduled suborbital descent. First Officer Ronald Taylor promoted in field to acting captain.
But where is he now?
The location of the remaining crew of the Hugo Gernsback is unknown. This beacon has been unattended for several maintenance cycles.
Okej. No a co o tym nadajniku powiesz?
Why wasn't the beacon activated before now?
This emergency beacon became functional after 358 days, 12 hours, following the unscheduled suborbital descent of the Hugo Gernsback. Activation was triggered remotely after 8 years, 237 days, 7 hours, on the authority of Acting Captain Ronald Taylor. Pause in beacon protocol is recorded as record deleted.
No to ciekawe. Naprawiono ten przekaźnik, ten nadajnik raczej rok po katastrofie, ale użyto go dopiero teraz. Tak. No ale dobra, zobaczymy, o co chodzi.
Come on, let's get going.
My father had a working beacon, but didn't signal for almost 9 years. Maybe that neural decay affected him.
There's no way he could avoid eating something grown on this planet.
No, przekonamy się, jak to było naprawdę. Tak, tutaj. Szkoda, że nie rosną jakieś może roślinki do pozbierania. Takie miejsca powinny być obfite w roślinność. O, co się dzieje?
You came from the sky? The leader said someone would come. He delayed for so long, but he still has power. Some have lost faith. The hunters. They will have seen your star. They will not let you help him.
Kim ty jesteś?
What are you talking about? You're not making sense.
I don't remember how to say it. He's our leader and we serve so we can go home. But some want to fight him. They were cast out. He exiled them, so they hunt his machines and those who help him. They don't believe that rescue will come.
Hunters, they won't stop until the leader is dead.
Kill them! Agents of the liar! He will not escape!
Up!
No właśnie, i tutaj widać coś. O jeny, co się z tobą stało, kobieto?
Wow. <laughs> Czemu ty nie masz głowy na szyi? Albo raczej na karku? No takiej rzeczy to jeszcze nie widziałem. Jak się z tym czujesz? Opowiedz nam. Dobra, pewnie zaraz się naprawi. Ale tutaj jak widać ci wszyscy rozbitkowie postradali zmysły. Niektórzy są mili, niektórzy chcą wręcz nas zabić. I mają jakiegoś wodza też. No dobra. A właśnie, ty włącz sobie amunicję.
On target!
Okej. Masz już głowę? O! Zmieniłaś pozycję.
You see that?
Dobra.
Going silent. Can't do it.
Okej. Dziki łowca. No oni są w ogóle silni bardzo, mimo że tutaj
Nice.
nie powinni być, tak sądzę. O, i w sumie słyszałem już coś, czego w sumie nie powinienem był słyszeć.
Going dark.
Ale to zaraz zobaczymy. Zresztą, tak jak mówiłem, oni mają tą technologię, co nie powinni mieć. I między innymi są to właśnie magazynki termiczne, tak? One zostały wynalezione w przeciągu ostatnich 2 lat. Tak, a tutaj oni z nich korzystają. A, tam jesteś.
Boom!
No a druga rzecz, którą tu mają, to ją słyszałem, ale jeszcze nie widać jej.
Down you go.
Okej.
Overloading.
No. Halo. No, wychyl się jeszcze.
This'll help.
Dobra. No i Jacob.
So, that's neural decay, huh? They just seemed regular old crazy to me.
My father wouldn't let this go on. Something is very wrong.
A no właśnie, widać tutaj dużo tych pochłaniaczy ciepła się zostało po nich.
You killed them, but there are more every day. They want to fight, but I just want to go home.
She's lost it. We need to find someone who can make sense of this.
No, myślę, że może być ciężko.
They attack because he exiled them. We serve so he'll call the sky.
Uuu.
He never sent the call, so they hate him. Hate everything. We just want to go home.
You killed them, but there are more every day.
Okej.
They want to fight, but I just want to go home.
Tak, oczywiście tę panią rozbitek ocaliliśmy dzięki przerwaniu rozmowy tamtej. Mogła tu zginąć, ale nie zginęła. Na szczęście. O, jak dużo pochłaniaczy potrzebujemy. Ale fajne widoki.